No, dobra, przywitanie. Hej, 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 widzowie, z tej strony Maciuś Gaming 2016. A dzisiaj witamy na kanale Styxa. Dzisiaj będziemy penetrowali francuskie katakumby, mordując wszystko, co się rusza, w tym cywilów oraz rodziny z dziećmi.
Ale to nie są rosyjskie katakumby, tylko Czarny Piątek. Skoro ty występujesz aktualnie na, powiedzmy, że no, ja nagrywam, więc no, przeczytaj te hieroglify.
Okej. <laughs> Dobra, okej, nie można używać noclipa.
Mhm.
Noclipia, też zgaduję, bo to jest paruski. Tak, aj, to panie, okej, że nie można glitchować mapy. Też zgaduję, bo rozumiem z tego trzy słowa.
Aha, okej. Okej.
Jupi! O. To było antyklimatyczne, spodziewałem się dłuższego spaceru. O nie! Nie!
Надо быстрее выйти.
O, jutro jest poniedziałek, tak.
Aha. Nic nie zrozumiałem.
No ja też nie. Ale sobie coś. Dobra, wiesz co? Drodzy uczniowie, dzisiaj mamy lekcję o narodach! USA, fuck yeah! We the Guns and Angels, fuck yeah!
A może nie psuj mapy?
Nie psuję mapy, to tylko jest taka lekcja o narodach.
Aha.
Mogę się dotknąć auta. Okej, kałach to jest coś, czego by na pewno użyło emo dziecko w szkolnej strzelni, nie?
Uuu.
O! O, ej, Styx, nie, to nie jest family friendly! O, tędy, chodź do kibla. Nic nie zrozumiałem! Mów po polsku!
Aha, o, widziałem. O,
O. Osramy. Też masz zablokowaną kamerę? O,
Nie, ja widzę.
Okej, kamera. Ja mam zepsutą kamerę.
Jak to?
Mhm. Ja mam złamany kark, ja patrzę w lewo. Pomocy, mój kark jest złamany. Wstałeś już? Żyjesz?
No żyję, a nie widzisz mnie?
A ja mam kamerę zgliczowaną też zupełnie.
Aha.
No nic nie mogę zrobić. Ja jestem warzywem. A gdzie jesteś?
W kiblu.
Chodzisz do kibla? Może ty wejdź pierwszy do kibla.
A, bo to trzeba wejść. A, faktycznie.
Tak. O, i w końcu nie jestem zepsuty, ale jestem w tobie. A nagrywa się już, nas słychać?
No, ja już zacząłem jakiś czas temu nagrywanie.
A, no to...
To powiedzmy, że tutaj już skończy się czy coś.
Też chcę.
O!
Uciekaj! Uciekaj! Nie, nie, nie zbliżaj się do mnie! Odejdź! Nie, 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 bo nie, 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 nie!
Nie,
Вадим, у тебя будильник хуярит. Алло! Вадим!
Ej, ale mówiłem, żebyś nie brał broni.
Вадим! Вадим! Алло! У тебя будильник ебать!
Czemu tyś się drze?
Nie wiem.
O, chyba wstaliśmy. O, patrz, ktoś ma waka. Haha, ma waka, haha.
Coś po rusku, nawet nie wiem co.
Mem z kotkiem. Ej, wiem, co tu pisze. Przejechałem twoją rodzinę. Nie wiem, tak zgaduję. Ale przywitanie! Ej, no nie zrobiłem przywitania. Hej, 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 drodzy widzowie, dzisiaj zwiedzamy Czarny Piotr, czyli mapę o Czarnym Piotrusiu Panu, który wyjarał 7 gramów czystej kokainy prosto do mózgu, a raczej wąchał, a nie wyjarał. Okej, możemy iść. O, to rzucę w kogoś krzesłem, w czarną osobę najlepiej.
Nie, ej, nie jestem czarny.
A w ciebie też mogę.
Nie, zostaw mnie.
Jesteś biały! Jesteś biały, chodź tu, będę, ukamieniuję cię krzesłem.
Nie.
Chodź tu, chodź tu, jesteś zbyt biały.
Nie.
Jesteś zbyt biały.
Nie.
Chodź tu, chodź tu.
Nie. Moje krzesło.
A, mam broń! Mam broń!
Nie, ej, halo, nie miałeś brać broni, bo się znowu coś zepsuje i drugą przerwę techniczną mieliśmy zrobić.
A.
Byśmy zrobili.
Dobra, krzesło zatrzymało wszystkie moje A, dobra, nieważne, idziemy. Wiesz co? Dokąd mamy iść? Słuchałeś gościa?
Ja nie rozumiem rosyjskiego.
Też nie.
O.
O! O, patrz na cichą falówka.
Ej, chyba zgadłem, co trzeba zrobić. Ja bym się ukrył na twoim miejscu.
Patrz, jaka cicha mikrofala. A, prosto z Rosji.
Aha, no tak.
O. Okej, chyba mamy iść po piwo i po papierosy, bo jesteśmy slawem tak zwanym. O nie, ale nasz czarny sąsiad nas chyba będzie gonił.
No, to chyba tak. Ja tam widziałem piwo, no nie.
On nas goni?
Goni nas? Goni nas!
Czekaj, wyjmę moją strzelbę, bo jesteśmy broni! Szybko strzelba! <laughs> Ty chamie!
Nie, nie strzelaj w niego!
Żryj gówno!
No, ej, no bo zesrasz mapę znowu. Jezu, ty się w ogóle na błędach swoich nie uczysz.
To było śmieszne, jak spadł i uderzył ryjem o ziemię. To Rosja, my tutaj czasami musimy użyć samoobrony.
To trochę tu niespecjalnie się komfortowo czuję.
Chyba, że musimy coś w tym miejscu zrobić. O, tak, ubrania musieliśmy ten, bo to była pralnia. Coś tam usłyszałem.
Shouldn't we be doing something?
Czekaj, coś.
Okej, powiedzmy, że już. To nie wiem, chcesz się witać czy coś?
Widzowie, witamy w drugiej części Czarnego Piątku, czyli najbardziej rasistowskiej grze na markecie. Yo, yo, yo! Tak, yo, witamy, dajcie lajka, subika, nie zesrajcie się i nie powieście się. No, idziemy dalej. O, tak, to jest...
O.
Tak, bo w ostatniej części ty nie miałeś, ten kill nas czarny porwał.
A, ja tylko widziałem, że to coś nas goniło. Ej, co jest? O! O dobra, odblokowałem się. Ej, może w sumie ja powinienem iść pierwszy, bo mnie wszystko mija, a nagranie będzie do dupy.
O.
O nie, czarna postać! O, dobra, jestem czarny.
Ej, coś to... Ej, ogólnie to gonił nas gościu, który wstrzyknął sobie 7 mg krokodyla prosto do mózgu tam w błędach. To cię minęło.
Ja przodem. A, mamy uciekać.
To ja bym uciekał. Może użyję mojej strzelby kieszonkowej?
O nie, o. Okej, on goni teraz ciebie.
O, o, o! Wracaj tu! On ucieka przed nami!
Ej, ale
On przed nami uciekał.
ty już trzeci albo czwarty raz użyłeś strzelby albo jakiejkolwiek broni. O.
Ja po prostu jestem, ja roleplayuję prawdziwego Rosjanina i używam broni przy każdej okazji.
Co to jest?
To jest jakiś rosyjski mem, ja nie żyję w Rosji, ja nie jestem prawdziwym Slawem.
A, ja mam Errora, a ty co widzisz?
Срочно бери эту пушку.
Karabin maszynowy.
A, no to czegoś nie mam.
А я попытаюсь
M9K Heavy Weapons.
A. No to...
Bo to było w listowanych do pobrania i za tobą jest pełno a i musimy go bronić. Strzelaj! No strzelaj!
Ale ja nie widzę nic.
O, teraz widzę. Ej, ty masz jakiś większy render distance, mi się dopiero teraz zaczęli pojawiać.
Nie, ja po prostu słyszałem ich, a przy okazji widziałem.
Bo ja mam tylko jedną słuchawkę.
No i świetnie, i zginął nas karabinier maszynowy. Nie nadajesz się do tej pracy. Zgłaszam o zwolnienie cię.
No nie moja wina, niedawno zacząłem trenować aima.
Strzelaj! Nawet jeśli nie widzisz, otwórz ogień, jest szansa, że trafisz bezdomnego.
A ja nie widzę swojego celownika, co to ma być?
Ja też nie widzę! Strzelaj, może trafisz! Głosem Walaszcza sobie wyobraź, że to powiedziałem.
Kim?
Walaszcza, wyobraź sobie, że powiedziałem to głosem Walaszcza.
Nie wiem, kto to jest.
Ten od kapitana bomby, na przykład.
A ten. A dobra. Cały magazynek!
<laughs> Dokładnie! O!
I granata w dupsko.
Dokładnie granatami, ja nawet nie widzę amunicji ani nic. O kurde, ich ciała tam upadają.
No właśnie ja tak samo, ja w ogóle nie widzę chudu. No nawet nie wiem, ile mam życia, amunicji i tak dalej.
Ja nie mam, ja też, ja po prostu strzelam, strzelaj. Czemu on tyle te drzwi włamuje? Co on robił? Sra przy tych nich? Strzelaj, a może trafisz. Kapitanie, ile jeszcze będziemy musieli trzymać ten stronghold? Ja po prostu strzelam, nawet nie widzę, ile mam amunicji, po prostu w nich pluję.
No trochę to dumne, szczerze mówiąc.
No otwórz te drzwi!
O, nareszcie.
O, w ciebie chyba dałem trochę naboi.
O, z powrotem tutaj.
Okej, wiesz co, chyba idziemy spać, ten dzień był ciężki. O, pełno czarnych mężczyzn tam było.
Ej, no super, super, że patrzyłem. No come on, no czy możesz nie wychodzić mi na drogę? O, super, się mapa skończyła.
Okej, przeszliśmy tą mapę, mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak. To tak samo jak ty nagrywałeś, jak oceniasz mapę.
Dokładnie, ja oceniam mapę czarny na 10. Ta mapa była fajna, zabiliśmy dużo czarnych. Postrzelano czarnych dzieci w szkole, tak, było super.
Jakbyś pytał, to tak mam PTSD.
No okej, ale to... Ale przy okazji schizofrenia, bo strzelasz do ściany.
On jeszcze może żyć!
No jak wyładowałeś dwa magazynki w niego, to na pewno nie będzie żył.
<laughs> Już trzy! Może... On jeszcze może wstać! Spalmy jego ciało! O, o, kop go! Kop go!
Dobra, chyba wystarczy.
Okej, już.